Jesteśmy obecnie na etapie aktualizacji strategii dużego koncernu multienergetycznego. Jesteśmy też na etapie rozpoczęcia dużych programów integracyjnych w związku z realizowanymi fuzjami, w związku z połączeniem z PGNiG-iem, z grupą Lotos, ale też i aktualizujemy podejście do grupy Energa w związku z dużym programem integracyjnym. To wszystko powoduje, że uruchamiamy duży program transformacji biznesowej grupy ORLEN. Skuteczność realizacji tak dużej transformacji będzie w dużej mierze zależała od naszych project managerów, od kierowników projektów, którzy będą zarządzać zespołami projektowymi. Liczba strumieni, w ramach których będzie operacjonalizowana ta duża transformacja, pewnie będzie liczona w setkach, jeżeli nie w tysiącach. I od skuteczności tych zespołów i tych project managerów będzie bardzo wiele zależało, jaką będziemy organizacją i jak będziemy odpowiadać na wyzwania rzeczywistości, które dzisiaj są bardzo wymagające. Ta rzeczywistość, w której funkcjonujemy, ona właściwie każdego dnia przynosi coś nowego i musimy być bardzo elastyczni i zwinni, jeśli chodzi o odpowiedź na te wyzwania, które przed nami stają każdego dnia. W związku z tym w ramach Project Management Day, ósmej edycji tego wydarzenia, koncentrujemy się na zwinnych metodykach zarządzania. Podczas tego wydarzenia project managerowie oraz członkowie zespołów projektowych będą mieli okazję wysłuchać znakomitych prelegentów oraz ekspertów, którzy podzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem w zakresie realizacji projektów właśnie z wykorzystaniem zwinnych metodyk. Uważamy, że budowanie kompetencji w tym obszarze wśród naszych zespołów projektowych, naszych project managerów jest jednym z fundamentów budowy wartości przyszłego koncernu, ponieważ ich skuteczność zarządzania będzie bardzo ważnym fundamentem i będzie stanowiło bardzo ważny element budowy wartości koncernu w przyszłości.